RimCo ma jeszcze tę unikalną cechę, że można przywrócić felgę do jej pierwotnego, fabrycznego wyglądu. Nie tylko wygląd, ale również trwałość tych warstw nałożonych przez firmę zajmującą się renowacją będzie dokładnie taka sama jak w przypadku pierwszego malowania u producentów. Idea systemu RimCo polega na tym, aby połączyć właściwości malowania proszkowego z właściwościami farb nakładanych pistoletem lakierniczym. Głównie chodzi o połączenie wytrzymałości i szybkości procesu malowania proszkowego z najlepszym możliwym do osiągnięcia wyglądem i reprodukcją kolorów, które jest możliwe wyłącznie poprzez nakładanie farb zwykłym pistoletem lakierniczym, podobnie jak przy refiniszu samochodowym. Podstawą systemu są podkłady proszkowe, które dobieramy w zależności od sposobu, w jaki klient aplikuje je na odnawiane felgi. Zawsze występują przynajmniej dwa kolory, szary, czarny, niekiedy biały, bywa, że i żółty kolor podkładu w specyficznych przypadkach. Kolejnym nieodzownym komponentem całego systemu są lakiery nakładane metodą natryskową, lakiery bazowe. One stanowią o kolorze danej felgi. Cały system zamykany jest lakierem bezbarwnym. Możemy wybrać albo lakiery bezbarwne proszkowe, albo lakiery bezbarwne ciekłe, również termoutwardzalne, które również służą do wykańczania malowanych felg.